Dziś rozbrzmiewa do Ciebie boskie przesłanie. Jesteś ceniony, moje najdroższe dziecko. Ja, Wszechmocny Bóg, z radością dzielę się z Tobą tą podnoszącą na duchu wiadomością. Pozytywna i wyjątkowa energia emanująca z Twojego domu odegrała znaczącą rolę w mojej decyzji o pozostaniu z Tobą. Obecność Boga chroni Ciebie i Twoich bliskich, udaremniając wszelkie wrogie plany, które mogli wymyślić Twoi przeciwnicy. Jeśli wierzysz w Boga, obiecuję złagodzić Twoje cierpienie, niepokoje i wyzwania, zastępując je dobrym zdrowiem, radością i spokojem. Co więcej, niebiańskie istoty zostaną wysłane, aby zarządzać Twoimi zobowiązaniami finansowymi i rachunkami, chroniąc Twoich bliskich przed szkodliwymi, negatywnymi energiami. Jeśli Twoja wiara w Boga jest niezachwiana, uprzejmie wyraź ją poprzez polubienie i udostępnienie tej wiadomości. Ci, którzy stoją przeciwko Tobie, mają niewielkie konsekwencje, gdy Bóg jest po Twojej stronie. Bogactwo, dobre zdrowie i małżeństwo, o których marzysz, zamanifestują się nie dzięki Twoim wysiłkom, ale dzięki życzliwości i miłości Twojego niebiańskiego Ojca. Bądź na bieżąco aż do zakończenia filmu, a ja ogłaszam błogosławieństwa dla Ciebie, doskonałe zdrowie, obfity dobrobyt i niezrównany sukces. Spodziewaj się cudownego zastrzyku gotówki w ciągu najbliższych 48 godzin, zapewniającego znaczną ulgę i radość. Postanawiam, że żadna broń uformowana przeciwko Tobie nie odniesie sukcesu. Stoję jako Twój obrońca, strażnik i twierdza, nadzorując Twoje samopoczucie, rodzinę, finanse i myśli. Powierz mi swoją wiarę, a ochronię Cię przed krzywdą. Subskrybując nasz kanał, rozpoczynasz transformacyjną podróż, która pozytywnie wpłynie na każdy aspekt Twojego życia, finansowo, emocjonalnie, fizycznie i duchowo. Spłyną na Ciebie cudowne wydarzenia i błogosławieństwa. Uznaj, że zostałeś wybrany jako przewodnik obfitości dla swojej rodziny, a w ciągu najbliższych 3 miesięcy Twoje nadzieje i ambicje się zmaterializują. Bądź pewien, że niestrudzenie pracuję za kulisami, aby wprowadzić korzystne zmiany, od dokumentacji medycznej po raporty kredytowe, salda kont, kody pocztowe i lokalizację zamieszkania.
Miej wiarę, bo rozumiem Twoje pragnienia, otwieram okna możliwości dla zdrowia, bogactwa i sukcesu, docierając do życia Twoich bliskich. Wpisz tak, aby odebrać te błogosławieństwa, ponieważ Twoja wytrwałość i posłuszeństwo przyniosą nie tylko osobiste błogosławieństwa, ale także błogosławieństwa dla Twojej rodziny. Czeka Cię okres odrodzenia i rewitalizacji, w którym wszystko, co zostało skradzione przez Twojego przeciwnika, zostanie przywrócone. Cel, spokój i bogactwo specjalizuje się we wskrzeszaniu zmarłych i ożywianiu każdego aspektu Twojego życia, marzeń, związków, zdrowia i bogactwa. Nie trać nadziei, ponieważ świeże życie pojawia się tam, gdzie wydawało się, że go nie ma. Uwierz w moją moc zmartwychwstania i bądź świadkiem niesamowitych przemian. Pod koniec miesiąca czeka na Ciebie cud finansowy, przywracający to, co zostało zabrane i uzdrawiający to, co zostało uszkodzone. Bogactwo popłynie szybciej niż oczekiwano. Przygotuj swój umysł i serce na przyjęcie tego błogosławieństwa, ponieważ jestem źródłem wszelkiego dobra. Raduj się, bo dziś wieczorem Twój telefon przyniesie wieści o łasce. Wyraź swoją wdzięczność Bogu. Wszystkie te dary pochodzą z mojej miłości i dobroci. Bądź błogosławiony przez Boga i Ojca naszego Pana Jezusa Chrystusa, miłosiernego Stwórcę i źródło wszelkiej pociechy. Przyszedłem, aby zaoferować pocieszenie i złagodzić brzemiona, które nosisz. Zaufaj mi, bo mam wspaniałe plany dla Twojego życia. Uleczę rany i obdarzę szczęściem i sukcesem Ciebie i Twoich bliskich. Przeszłe wyzwania i łzy nie muszą budzić strachu, ponieważ jestem tutaj, aby publicznie udzielać darów i uzdrawiać wszystko, co można uzdrowić. Twoje cierpienie wkrótce ustanie, zastąpione oświeceniem, spokojem i obfitymi błogosławieństwami. Wpisz 222, jeśli wierzysz. Nie zapomnij się pomodlić, bo zawsze jestem tutaj, by słuchać. Szukaj mojego przewodnictwa i bądź pewien, że Twoje pragnienia zostaną spełnione. Nie bój się, bo mogę zmienić Twoje okoliczności i pobłogosławić Cię nawet w obliczu przeciwników. Mężczyźni chrześcijanie nigdy nie powinni poddawać się rozpaczy, ponieważ Duch Święty, Pocieszyciel i Doradca, mieszka w nich. W czasach ciemności módl się o pomoc, dziel się swoimi najgłębszymi uczuciami, a zanurzę cię w niepojętym spokoju.
Pokonaj mrok i rozpocznij życie pełne nadziei i radości. Zaufaj mi jako ostatecznemu źródłu, nawet w najtrudniejszych chwilach życia. W obliczu przeciwności losu szukaj pocieszenia i siły w Bogu. Jestem gotów przywrócić wszystko, co utraciłeś, wprowadzając okres odnowionej miłości i śmiechu. Moim najgłębszym pragnieniem jest Twoje dobre samopoczucie i uzdrowienie, torując drogę do życia obfitującego w spokój i bezpieczeństwo, zamiast pozostawać biernym, użyj swojego głosu, aby zadeklarować, że każdy aspekt Twojego życia działa na Twoją korzyść. Dzięki Chrystusowi posiadasz władzę i dziedzictwo, aby to osiągnąć. Odnajduj radość w każdych okolicznościach, zachowuj nieustanną pogodę ducha i nawiąż ze mną otwarty kanał komunikacji poprzez modlitwę. Zawsze pielęgnuj wdzięczność, niezależnie od sytuacji. To jest moje szczere życzenie dla Ciebie, zgodnie z objawioną wolą Chrystusa Jezusa. Zaufaj dziś Bogu, podczas gdy ja, Pan, aktywnie pracuję nad wprowadzeniem pozytywnych zmian w Twoim życiu. Jestem tutaj, aby podnieść Twoje smutki, zastąpić je radością i pomóc Ci pokonać przeszłe przeszkody, aby odnieść sukces. To kluczowy moment. Miej wiarę w moje aktywne zaangażowanie w Twoje okoliczności. Twoje życie jest na krawędzi nowego etapu naznaczonego miłością, dobrobytem, przyjaźnią i niespotykanymi dotąd możliwościami. Przygotuj się na transformujące błogosławieństwa, które są w drodze. Przyjmij tę odpowiedzialność z entuzjazmem, ponieważ poprzez Ciebie chcę dotknąć życia wielu ludzi. Przygotuj się na bezgraniczną obfitość, niekończące się bogactwo, dobre zdrowie i sukces. Jeszcze zanim wyznaczyłeś osobiste cele, miałem misję dla Twojego życia. Zaufaj mi w chwilach niepewności, wiedząc, że poprowadzę Cię w kierunku planów, które mam dla Ciebie. Poświęć chwilę na modlitwę. Ojcze w niebie, prowadź mnie swoją prawdą, bo Ty jesteś Bogiem, który mnie zbawia. Te słowa nie są zwykłymi wyrażeniami, ale przejawami mojej miłości do Ciebie, moje ukochane dziecko. Zastanów się nad nimi, pozwalając im kierować Twoją ścieżką wiary. Pamiętaj, że zawsze jestem u Twego boku poprzez życiowe wzloty i upadki, szczęśliwe i smutne chwile, okresy błogosławieństwa i próby. Nie jesteś sam. Jestem Twoim godnym zaufania towarzyszem. Twoje życie jest na skraju wiecznej transformacji, zaskakując nawet tych, którzy w Ciebie wątpili.
Wkrótce osiągniesz niewiarygodny sukces i doświadczysz zmieniających grę korzyści. Trudności, które napotkałeś, są już za tobą. Zaufaj mi i ciesz się obiecującą przyszłością. Jestem Twoim Bogiem i będę się o Ciebie troszczył aż do ostatniego tchnienia. Zaprojektowałem Cię, a moja obecność jest stała, jestem przy Tobie przez cały czas, gotowy pomóc Ci w każdej sytuacji. Pozostań wytrwały, nigdy nie przestawaj ufać, mieć nadzieję i z przekonaniem wypowiadać moje słowo. Dobroć i łaska są w drodze do Ciebie, udostępnij tę wiadomość, aby szerzyć pozytywne nastawienie. Niektóre aspekty Twojego życia są poza Twoją kontrolą. Zamiast się martwić, zwróć się do modlitwy i powierz mi swoje sprawy. Niezwykłe błogosławieństwa zmyją Twoje troski, idź naprzód z ufnością, wiedząc, że moja miłość do Ciebie przewyższa życiowe wyzwania. Przygotuj się na niespodziewane błogosławieństwa. Zapewnię Ci ludzi, zasoby i pomoc finansową wykraczającą poza Twoją wyobraźnię. Twoja sytuacja finansowa wkrótce ulegnie pozytywnej zmianie. Miej wiarę. Rozwijaj się, by być odważnym i potężnym, pamiętając, że jestem Stwórcą Wszechświata. Nie trać nadziei, mogę doprowadzić do spektakularnej zmiany w ciągu kilku sekund. Pomimo otaczających Cię wyzwań, przygotowałem się, by zapewnić Ci bezpieczeństwo. Zaufaj mojej nadprzyrodzonej interwencji, a poczujesz się bezpiecznie w moich objęciach. Unikaj niepotrzebnego stresu, mniej rozpamiętując przeszłość lub nadmiernie martwiąc się o przyszłość. Jeśli coś zamierzam, to tak się stanie i nic nie może temu przeszkodzić. Zrelaksuj się, wiedząc, że zawsze działam w Twoim najlepszym interesie, okazja puka do Twoich drzwi, przyjmij ją. Czy jesteś gotowy odpowiedzieć i zacząć od nowa? Ciężar Twojego długu wkrótce zostanie zniesiony i zapewniam Cię, że wszystkie Twoje wydatki zostaną pokryte. Twoja sytuacja finansowa jest na skraju znaczącej pozytywnej zmiany. Przygotuj się na to z wdzięcznością, mój drogi, zaufaj mojej miłości do Ciebie, uwierz w moje obietnice i bądź pewien, że będę przy Tobie, prowadząc Cię przez życiowe wyzwania ku jaśniejszej przyszłości. Oczekuj błogosławieństw, ekscytacji i optymizmu, gdy będę torować drogę ku lepszemu jutru.
Aby ubiegać się o to błogosławieństwo, powitaj pozytywne nastawienie i zanurz się w oczekiwaniu na pomyślną przyszłość. Miej pewność, że jestem obecny w każdych okolicznościach, lecząc Twoje rany i uzdrawiając Twój stan finansowy. Przygotuj się, bo wkrótce otworzę drzwi, o których otwarcie się modliłeś. W nadchodzącym tygodniu czekają Cię niesamowite doświadczenia, wypełnione radością, uczuciem i harmonią. Przyjmij dobrobyt, który wnoszę do Twojego życia. Co więcej, pamiętaj, że usuwam szkodliwe elementy z Twojego życia. Zaprzestań destrukcyjnych relacji i negatywnych myśli, ponieważ utrudniają one Twój rozwój i radość. Pozbycie się ich utoruje drogę dla prawdziwej, niezafałszowanej miłości, która znajdzie drogę do Twojego serca. Afirmuj głośno, przyciągam bogactwo do mojego życia. Nagrody finansowe są na horyzoncie, przynosząc szczęście i spełnienie wykraczające poza Twoje dotychczasowe doświadczenia. Pamiętaj, te słowa płyną prosto z mojego serca do Twojego, zaufaj mi. Podążaj za moimi wskazówkami i bez wahania podążaj swoją ścieżką. Będziemy razem podróżować ku przyszłości wypełnionej bogactwem moich błogosławieństw. Jestem tutaj, aby naprawić to, co zostało złamane w Twoim życiu, wesprzeć Twoją wizję i pomóc Ci pokonać przeszkody. Sukces czeka na Ciebie, przewyższając nawet najbardziej ambitne oczekiwania. Życie wieczne mogę zapewnić tylko ja, podczas gdy lekarz może uratować Ci życie, a prawnik może go bronić, tylko ja mogę zaoferować życie wieczne. Znoś swoje obecne cierpienie, ponieważ cudowne wydarzenie wkrótce się rozwinie, zmieniając Twoje życie miłosne, ścieżkę duchową i sytuację finansową. Ulepszenia są nieuchronne. Modlitwy Twojej babci ochronią Ciebie i Twoją rodzinę. Trzymaj to blisko i często potwierdzaj. Zaproś do swojego życia dobrobyt, dobre zdrowie, miłość i podnoszącą na duchu energię. Przed końcem miesiąca trwałe nagrody poszerzą Twoje uśmiechy, prezentując niesamowite perspektywy i przełomy finansowe. Przygotuj się na okres naznaczony niewyczerpanym szczęściem, przynoszący dobrobyt, szczęście, cuda i bezgraniczną radość.
Dołącz do mnie w modlitwie, moje dziecko. Wyczuwam Twoją bezsilność i ciężar spowodowany Twoją obecną sytuacją finansową. Znajdź pocieszenie w mojej ogromnej mocy. Niech moja obecność złagodzi niepokój w Twoim sercu. Twoje modlitwy zostały wysłuchane, a cuda są w drodze. Liczne błogosławieństwa spłyną na Ciebie, zaspokajając wszystkie Twoje potrzeby. W trudnych chwilach pamiętaj, że ja, Twój Bóg, idę z Tobą, walcząc w Twoich bitwach i zapewniając zwycięstwo. Zachowaj niezachwianą wiarę, ponieważ jestem Twoim źródłem i przewodnikiem. Przyjmij nadchodzące odbicie, zapoczątkowując odnowione życie pełne celu, spokoju i bogactwa. Z miłością i współczuciem wyciągam do Ciebie otwarte ramiona na początku tego nowego tygodnia. Przyjmij błogosławieństwa, które mam dla Ciebie w zanadrzu, gdy otwierają się bramy obfitości, a moja dobroć leje się jak deszcz. Twoje modlitwy są wysłuchiwane. A ja jestem tutaj, aby pomóc Ci w Twoich wyzwaniach. Nie bój się krytyki. W imieniu Jezusa wyrzekam się i wiążę każde negatywne słowo wypowiedziane przeciwko Tobie. Jesteś ceniony, a moje uczucie do Ciebie nie zna granic. Nie pozwól, aby strach i niepokój Cię pochłonęły. Przedstaw swoje prośby poprzez modlitwę, dziękując za to, co już zostało osiągnięte w Twoim życiu. Z uwagą słucham Twoich szczerych słów. Posiadam moc, by zamienić zamęt w jasność, przeciwności w zwycięstwo, a przegranego w zwycięzcę. Twoje trudności służą pewnemu celowi, kształtując Cię na osobę, którą chciałem, abyś był. Nigdy nie trać nadziei, bo nie zrezygnowałem z Ciebie, nawet jeśli się potkniesz i upadniesz, zawsze jestem gotów udzielić Ci przebaczenia, gdy zwrócisz się do mnie o nie, moje ukochane dziecko. Nie żywię do Ciebie urazy, moja miłość do Ciebie jest niezachwiana i zapewniam Cię o moim przebaczeniu za wszelkie wykroczenia. Przyjmij je, ponieważ odzwierciedla ono bezgraniczną miłość, jaką do Ciebie żywię i moje pragnienie, by być świadkiem Twego dobrobytu. Jeśli wierzysz w Boga, potraktuj to jako afirmację. Byłem świadkiem bólu, który znosiłeś i łez, które wylałeś. Zaufaj mi, bo mam dla Ciebie błogosławieństwa za każdą wylaną łzę. Twoje łzy cierpienia i rozpaczy nie są daremne. Pielęgnują w Tobie nasiona wzrostu.
Zachowaj wiarę, rozumiejąc, że kształtuję cię na osobę, którą masz się stać, pośród waszych zmagań. Oprzyjcie się na mnie, drodzy, bo jestem fundamentem, na którym możecie zbudować swoje zbawienie. Zbliżcie się do mnie w potrzebie, a zapewnię wam ukojenie, gdy presja życia stanie się przytłaczająca. Jestem tutaj, aby być Twoim wsparciem i przewodnikiem przez wszelkie burze, z którymi możesz się zmierzyć. Uwierz w moc mojej miłości, która przewyższa Twoje zrozumienie. Zanurz się w cieple i współczuciu mojej miłości, znajdując siłę i odwagę, by stawić czoła wyzwaniom w jej objęciach. Cztery przewodnie zasady towarzyszą Ci przez życie. Miej wiarę we mnie, Twojego Boga, który wytycza dla Ciebie ścieżkę. Jestem Bogiem możliwości. Nawet gdy ucieczka wydaje się niemożliwa, otworzę drzwi i stworzę drogi. Zaufaj mojej zdolności radzenia sobie z problemami. Nie jesteś sam w tej podróży. Ja, Bóg Wszechmogący, walczę u Twego boku, Twój najpotężniejszy obrońca. Przekaż mi swoje troski, a będę walczył o Ciebie z bezgraniczną miłością i mocą. Pamiętaj, że modlitwa jest silną terapią dla Twojego ducha. Zbliżaj się do mnie w modlitwie w ciężkich lub załamanych chwilach, ponieważ jestem Twoim uważnym i kochającym Ojcem. Wylej swoje serce poprzez modlitwę, aby nawiązać połączenie z moją niebiańską obecnością, znajdując pocieszenie, kierunek i uzdrowienie. Zawsze pokładaj wiarę w moim osądzie, zwłaszcza w kulturze, która ceni niecierpliwość i szybką przyjemność. Polegaj na moim doświadczeniu, gdy rozeznaję idealny czas na działanie i cierpliwość. Błogosławieństwa wykraczające poza Twoje najśmielsze marzenia czekają na tych, którzy są wystarczająco cierpliwi, by na mnie czekać. Zastanów się nad przeszłymi przypadkami, w których nieoczekiwanie Ci pomogłem, zamieniając desperację w radość i beznadzieję w nadzieję. To przesłanie daje pewność, że będę wierny w przyszłości, tak jak byłem w przeszłości. Zaufaj moim zapewnieniom, które są niezłomne pod każdym względem. Zastąpię strach ogarniający Twoje serce niezachwianą ufnością. Jestem spokojem w Twoich burzach, źródłem siły, gdy wszystko wydaje się stracone. Uwierz w Jezusa jako swojego Pana. Kiedy przyjdziesz do mnie w potrzebie, będę z Tobą na każdym kroku, prowadząc Cię przez najciemniejsze czasy, jestem Twoim światłem przewodnim, dającym ukojenie podczas udręki.
Miej wiarę w moją trwałą miłość, wiedząc, że zawsze będę u Twego boku, trzymając Cię za rękę podczas wyzwań. Niech to przesłanie przyniesie ukojenie i rozpali wiarę w Twoim sercu, potwierdzając, że nigdy nie jesteś sam, zawsze jestem z Tobą. Amen.